Hej, z tej strony Mika, witam was w kolejnym odcinku na naszym, na moim kanale. A dzisiaj będziemy grali w... Mm, nie wyjdź z koła, <laughs> tak. Ym, ja już będę wchodzić, ponieważ się czas kończy. Yy, szczerze mówiąc to chciałem nagrać coś, co będzie posiadać jeden odcinek i to nie będzie żadna seria, tylko po prostu taki zwykły odcinek na Robloxie, więc stwierdziłem, że może być to ta gra, ponieważ mm, wiele moich przyjaciół w tę grę grało i polecało, że jest nawet spoko, więc będziemy dzisiaj w tę grę grać, więc zapraszam do oglądania. I już widzę, że mamy uruchamianie. Okej, okay, aha, dobra. Oczywiście jesteśmy na challenge'u mister Beasta. Nie wiem, czy wiecie, kto to jest. W sensie, myślę, że wiecie, kto to jest. Nie wiem, czy ja... Bo mogę mówić. Z tego chyba nie będzie copyrighta, że powiem, że to <laughs> mister Beast. Okej, mam banana. Chyba wiem, o co chodzi z tym bananem. Jakby chodźmy sobie tutaj, gdzie jest najwięcej osób. Okej, nie, nie, mój banan w nikogo nie wleciał niestety. Mogę... O nie, <laughs> nie! Spadłem. Co ja mam teraz? No. Ale mogę tam... O, sram. Ale po co? Ja nie wiem. O co tu chodzi? Tyle bananów tu się zleciało. Ja nie wiem, co ja robię, ale ja spróbuję stąd jakoś uciec. To jak ktoś ciągle umiera. No i co kiedy mnie to samo w- wyzwoli? Ej. <laughs> Ej, bo ja utknąłem! Nie. No. <laughs> Ej, słyszeliście ten dźwięk? Nie, nie, o, parkour. Teraz się kapłem, że to jest jakiś, jakieś obby. Dobra, musimy to przeżyć, widzowie. A, ja mam... Ja mam... <laughs> Ja mam rybę, którą mogę walić innych ludzi, wow. Nie. <laughs> No nie, no nie, wypadłem! Nie! Oh. Okej, widzowie. Jeszcze raz. To nie jest koniec. To nie jest koniec. Oh my. Oh my god. Oh my. Oh my god.
Dobra, muszę wejść. Okej, no to robimy sobie teraz obby. Nie, aha, teleportacja, świetnie. Dobra, no to spróbujmy jeszcze raz. Tym razem postaram się bardziej uważać. W ogóle wcześniej były dwa. To i to je, co to to jest? A teraz jest tego więcej. Mogę... Mogę bić ludzi, okej. Witajcie wszyscy, wi-, witajcie w mojej grze. Aby wygrać musicie... Musisz pozwolić ostat-, pozostać w ostatni w kręgu. Szczęśliwy... <laughs> Okej. No, wcześniej wam nie, wcześniej nie czytałem. Wcześniej nie czytałem, ale teraz już czytam, więc jest git. No. Znowu banany. Okej, ona... Bo ja go zostawiam na czarną godzinę, nie ma co. W ogóle... Ciekawe, czy graliście w tę grę. Okay, ja nie mam banana. Ja nie mam... Ja udaję, że nie mam banana. I w ogóle coś to nie jak wyjdę. Okej, jak wyjdę, to tracę jakby H P i to bardzo szybko, więc no. Muszę pić, muszę srać, muszę spać i... Aha. Muszę y, jeść i w ogóle. No tak jest w tej grze, nie? E, hit. <laughs> Wow. Jedzenie, czy woda? Co to jest? Ej, straciłem banana. Mogę się na... Ale ja mam, ja mam sto procent wody. Dajcie jeszcze. Mam wodę. Nie będę w to wnikać. Jakby... Co jest? Ty... Co? Ale... Co? Ej, nie bij mnie. Co? O co chodzi? Oho. Ale co się tutaj wydarzyło?
Co jest? Co jest nie tak z tą grą? Woda. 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 Mam wodę. Okej, bijemy się wszyscy. Może ktoś umrze. Bo coś tu nie działa. No i nie ma nuby. Muszę to sprawdzić. Chyba spychnij mnie tu. O, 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 o. Teraz zara. Wow. No, ale całkiem fajne. Okej, okay, dobrałem z wszystkim. Nie muszę spać. Nie muszę srać. Okej, okay, to jest jakieś... Muszę iść srać. Szybko obudzać się. No nie, nie, nie. Dobra, sram. Uwaga. <laughs> I się dzień zrobił. Eee. Okej, ledwo co. Tam będzie... Tam trzeba iść. Dobra, żyję. Tutaj już blisko jest to. Aha, no i może tak żyć na górze. Już pusty kubeczek jest. Dobra, woda się kończy. Mam karpia. Dobra, nie no, to jest taki śmieszny odcinek. Nie! Nie, nie, nie! No tak blisko, Jezus Maria, nie no. Ej, to, ej, to serio jest cięż, ciężkie, jak tak teraz patrzę. <laughs> A bo oni się nauczyli klikać E. Teraz trzeba uciekać. Co jest? To jest jakaś, jakaś, że... Ja to... O nie, mam rybę po prostu, dobra. Ba... Najlepiej być na środku i walić wszystkich, którzy tutaj żyją, żeby oni ciebie nie uderzyli. W sensie, dobra, ona nie ma karpia, to jej nie bijemy, ale reszta ma karpia. Też to jest jakiś Fryderyk, nie wiem jak to nazwać. Po prostu walę, no. Let's go. O, dostali. Okay, wszyscy mają... Chyba ja... O. Teraz nikt mi nic nie zrobi. <laughs> Jak mi... Jak mi głowa tańczy, ty.
Nie no, śmieszna jest ta gra. Nawet się fajnie bawię, nie wiem jak wy. O, pa parkour. Ja tam idę na samą górę i się zamykam, i się zamykam w sobie, tak będzie dobrze. Tylko teraz będzie bardzo dużo osób to, to próbowało przejść, więc... I tam pewnie na górze będzie sporo ludzi, ale sp- no spróbujemy, no. To jest, o, tutaj jest skrót tak zwany. Okej, i mamy coś takiego i w ogóle co się dzieje z tym? Jakby ludzie, wy nie... Jak tam dotrzeć? Ciasteczka. Mam kuki, ale nie jestem głodny. Prędzej to ja już muszę iść srać. Nie, ten ragdoll śmieszny. W ogóle co to jest? Okej, <laughs> okay, coś było tutaj potężnego. Ja, ja nurkuję. Co to? Ej, czemu? Nice. Oddam wodę. Jednak nie. Co tam się dzieje? Spokojnie. Co? <laughs> Ja pływam. O, na górę, właśnie na górę. Ja chcę spać na górze. Co to? Nieważne, ja śpię. Wynocha? Nie rozumiem. Okej, ktoś się porządnie zesrał. Tak, słyszymy, słyszymy. Ale też...
To... No way. Ej, nie gadaj, że... Się boję za... <laughs> Aha, no to ja będę na górze i se przeżyję. Pyk. To się robi tak. Co to jest? Ej, to boli, dobra, ja stąd uciekam. No bo na górze jest bezpiecznie, trzeba to zapamiętać. Kurde no, bo kuki się muszę zjeść. O. Dobra, nie, na dwójce nie ma co chyba robić. Dobra, piętnaście osób zostało. Ja dalej żyję. To dobry znak. Bo czemu ja... Dziwne to. No, ale o co chodzi z tym jednym blokiem, ty? Bo inni to przechodzą. Czemu ja... O, dobra, mogę. O, dobra. O, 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 o. Mi się nie podoba to, że to się tak blisko robi. Okej, to jest do bujania się. Czekaj, jak on tam polazł? A bo to są teraz... To jest teraz kilka tych. Tam jest zielone, o! <laughs> Nie doskoczyłem. Dobra, ale no. I które, które, no? Które jest które? Chyba to. To bo to są... I ciężko to rozróżnić, no. Burgery. Bo burger się... E, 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 no. Zielony! Let's go! Do, do czego to służy? Nie, ale ja idę tam. Czyli? Gdzieśkolwiek. Aha, nie przejdzie, dobra, trudno.
Ja nie walczę. A jednak walczę. To się... Ale żyję dalej. O nie, muszę srać szybko! Dobra. Żyję. Nie no, ta gra jest <laughs> śmieszna, bym powiedział. Okej, wysrałem się. I żyję dobrze. Wody mi trochę brakuje, ale no tutaj... Albo to na górze, a tu można po podarować przedmioty. Podaruję... Nie, nie mogę nic podarować, a szkoda. Dobra, może nam się uda y, wygrać. Okej, ja chcę, bym chciał, no nie będę spać niestety. Chciałem spać na parkurze, ale nie mogę. A siódma. Ja potrzebuję dużo wody. Ciekawe, ile dni trzeba tutaj przeżyć. Pewnie sto czy coś. Czy jeszcze jakaś inna powalona liczba. Ja przechodzę oby. No nie! Co to? Co to jest? A bo to bije! Eee, eee. Na górze będzie bezpiecznie. Dobra, nie, już burgerka nie ma. Jeszcze się trzeba zesrać. Woda, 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 to ważniejsze od srania. No halo. Dajcie mi wodę. Jak najwięcej. No i nie mogę więcej, no. Dobra, trzeba iść srać. Dobra, wysrane. Tu jeszcze dzisiaj basen. O, dodali w ogóle takie coś. Znowu tego pumpkina trzeba żreć. Czy on tak mało daje, ty? Ale, ale jak to się skurczyło? Dobra, no to wiemy, jaki jest cel. O! Dobra, to teraz... Ej, nie bij mnie! Ej, ej.
Bo już nie mam pumpkina. Dobra, to było fajne. O, pączek! I pumpkin! Pumpkin też się przyda. Czekaj, pumpkin? Jeszcze burger leży. Nie, dobra, nie, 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 nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie. Dobra, bo to jest... On to wziął, ale zginął, no a to było ciastko, dobra. Ale mam mało życia strasznie. Pączki, znaczy nie, to są... Cokolwiek to jest. Nie, nie chciałam tego jeść. Dajcie jeszcze jedno, dajcie, dajcie, dajcie. No nie, no nie dadzą, no. Co tam się stało, ty? Dobra, może jeszcze jaką wodę? Kurde, trzeba srać. Boże, te problemy życiowe. Ale, ale czemu? Tłumaczcie mi, czemu ten zjazd kończy się na tojtojach, no. Okej, żyjemy razem, możemy się bić bardzo fajnie. O kurde! O, o nie, o nie, o nie, o nie. O, było blisko, dobra. Mm. Na tej zjeżdżalni będzie bardzo safe, bo tu jest wyżej. Nawet tutaj można... Nie, już nie pójdziesz, no. Dobra, jak coś, kto... Zawsze mogę użyć tego. To nie zadziałało! To nie, to nie... Ej, dobra, jakimś cudem żyję? Dobra, opada już i jakim cudem przeżyłem, ty. Ale jakim to ja nie wiem, ale żyję na szczęście. A krąg się będzie pewnie kurczył. Jak to śmiesznie już wygląda. Takie małe, że trzeba iść w górę, a nie yy, na boki. W ogóle jaka ona jest jakby... Ale tylko raz ją uderzy. O nie, o nie, o nie! Dobra, mi śpimy. Nie możemy się bić, więc będzie dobrze. Wierzę w to! Tutaj leży latarka. Dobra, oświecam was. <laughs> Co jest? O, woda. Fajnie. Mam wodę, ale na razie chyba lepiej nie ryzykować z tym. Okej, czwarty dzień, chyba piąty to ostatni, chociaż to zależy, bo razem tego nie wygra człowiek. Oho. Może dadzą wodę, jak ktoś to wypije, ale to w ostateczności. Do czego jest to?
Dlaczego to jest? O nie! Ej! Ło, było blisko. Ale jak wyjdziesz z okręgu, to szybciej spada. Dobra, no kończcie to. I tym razem weszedłem idealnie. Dobra, to... Woda. Kolejna woda. Przyda mi się na pewno kolejna woda. Przydadzą się. I tutaj ląduje już kolejna woda, ale nie mam... Yy, mam za dużo przedmiotów. Mogę jedną wypić. Dobra, one są nawet na więcej, dobra. Przeżyjemy to, widzowie, przeżyjemy, na luzie. No nie, no i krąg się kurczy, już po to nie pójdę. Dobra, dole. Dobra, tyle już nam starczy. Jeszcze będzie? Nie, już nie będzie, dobra. Muszę iść do kibla. A jeszcze woda, przyda się. A na razie sobie na czarną godzinę zostawię, bo teraz to już tak blisko, siedem osób zostało. Już tak blisko, że trzeba to zrobić. Nie wiem, jak odcinek będzie godzinny, to w, no to w, oho. Jak odcinek będzie godzinny, no to zrobię tak, że będzie piętnastominutowy. Ale może to wygram. Ja się nie chcę z nimi bić, chociaż... Nie, no ja nie chcę się z nim bić. Ja trochę pasywnie to próbuję zrobić. Że zjem sobie pumpkina, bo mało daje. Łatwo się go pozbyć. Okej, widzę, że są jakieś miejsca, gdzie... Okej, dobra. Zjedzmy to, tego to ile możemy. Tu mam w ogóle nowy item. Tu mam latarkę, ale okej, już nie mam tego, okej. Tego, nie, ja latarki nie chcę. Okej, i znowu, <laughs> znowu te pluszanki dostajemy. Zjedzmy sobie tą pluszankę, ona dużo daje. Coś pić na razie nie trzeba. Ten karpia. Ale ja próbuję pasywnie w to wejść. Chłop tutaj umarł i... Nie! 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 Zostaw mnie w spokoju, chłopie. Nie, nie uda ci się. Nie! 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 Dobra, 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 dobra. Nie, nie, Jezus Maria. Ale nie, trzeba być na środku. Chciałam to zrobić. O nie, będziemy teraz... Dobra, w kiblu jest safe. O nie, banany. <laughs> No to będzie, dobra. Okej, e, tutaj jest... Co to?
To, to, to daje jedzenie? Dobra. Tak, on zjedzie, dobra, to było nawet spoko. Dobra, tam mamy wodę w razie W. On, on jest jeden. Nie mam go zbytnio czym zabić. Potrąciłem go tym, ty. Dobra, ja bym dost-, ja by, ja bym chciał dostać wodę. Dziękuję. O, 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 dobra, będę mieć wodę na zapas. Przydałoby się iść spać. Ale już daleko zaszłem. Nie, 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 nie uderzysz mnie. Nie chciałbym, żebyś mnie uderzył. Dobra, wypiję sobie tą jednorazówkę. Taka trochę niepotrzebna. Dobra, idziemy spać. O nie. On zginął, bo go wiatrak chyba przed... Widzowie, wygrałem to! Widzowie, wygrałem to! Wow. No to niezły, no to niezły yy, przypadek na sam początek. Nie no, widzowie, ja wygrałem to ja. Za trzecim, no. Okej, no to pa widzowie, widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jeżeli tak, zostawcie, zostawcie e, łapkę w górę, subskrypcję. Wygrałeś jeden raz, no. Dosłownie. Wygrałem challenge mister Beasta, widzowie. W kółeczku zem przeżył. Ja, ale ja się nawet, ja, ja myślałam, że ja się będę z chłopem bić, a tutaj dosłownie go wiatrak tam spychnął. No dobra, widzowie, przetrwałem, przetrwałem. Pa, widzowie, widzimy się w następnym odcinku.